Dzień dobry, dzień dobry. Mamy poniedziałek. Witam się z wami przy drugim posiłku. Mamy tutaj klasycznie 100 gramów makaronu, 200 gramów włoszczyzny, 200 gramów kury i 5 gramów oliwy z oliwek. Ja już jestem po treningu ramion i dwugłowych. Trening ramion, jak to trening ramion, polotu nie ma, ale zrobione jak należy. Dwójki tak samo. Po treningu 20 minut cardio i to wygląda. I co? Ja biorę się za jedzenie, Was zapraszam do relacji z treningu i mam nadzieję, że widzimy się przy kolejnym posiłku. Co prawda ostatnio trochę humor jako tako nie dopisuje, ale nie ma co się załamywać. Po każdej burzy wychodzi słońce. Widzimy się, moi drodzy, przy kolejnym posiłku. Do zobaczenia.
Czołem, czołem. Czas, moi drodzy, na trzeci posiłek. Klasyczne grzanki, 5 bułek, 150 g szynki z kurczaka, 80 g sera żółtego i odrobina ogórka zielonego dla smaku. Tak to się prezentuje. Jemy i widzimy się przy kolacji. Do zobaczenia. Siema, siema. Czas na kolację. Mamy tutaj tak, 100 g ryżu, 300 g skyra naturalnego, 200 g jabłka, 50 g płatków śniadaniowych, 20 g masła orzechowego i do tego Wesley Wizards. Tak wygląda kolacja. Do tego oczywiście suple, melatonina, L-teanina, NAC, magnez, omega-3 i lecimy niedługo w kimę. Ja zajadam, dziękuję Wam za dziś. Widzimy się jutro, jutro dzień wolny, także zapraszam razem ze mną na poranne kroki. Do zobaczyska, miłego wieczoru i dobranoc. Dzień dobry, cześć i czołem. Mamy poranny wtorek. Ja w trakcie swoich kroków, jak mówiłem, dzisiaj dzień wolny bez treningu, także po pracy czas na trochę aktywności. Godzina chwilę po piątej.
Wczoraj Tobiasz mi odpisał. Mały update'cik mamy. Jedziemy już na ostro. 500 kalorii w dół w oba dni, czyli obecnie będzie to 3400 kalorii w dzień treningowy, 240 gramów białka, 60 tłuszczy, reszta węgle. I w dzień bez treningu 3200 kalorii, 240 gramów białka, 60 tłuszczy, no i reszta węglowodany. Cardio bez zmian, 7 razy 20 minut, kroki również, maksymalnie 10 tysięcy. No i co? Czas odsłonić to, co się dobudowało. Mam nadzieję, że progres będzie widoczny i skończymy na scenie. Dobra. Życzę Wam miłego dzionka. Mówię Wam jeszcze raz dzień dobry i widzimy się później. Do zobaczyska. Czołem, kroki nabite, nawet w nadmiarze. Mamy godzinę prawie 11, a już 23 tysiące kroków na liczniku, ale tak wyszło, trzeba było samochód odebrać od mechanika. Biorę się w końcu za śniadanko. Klasycznie mamy tutaj 100 gramów ryżowego makaronu, 200 gramów włoszczyzny, 200 gramów kury i troszkę buraczków do smaku. Tak to, moi drodzy, wygląda. Do tego oczywiście standardowa suplementacja, na popite herbatka i tak rozpoczynamy dzień. Zapraszam Was do kolejnego posiłku. Do zobaczenia. Dobrze, moi drodzy, mówię szeptem, bo dopiero co młodego uspałem, więc czas na trzeci posiłek. Klasyczne grzaneczki, 5 bułek, 150 gramów szynki z kurczaka, 80 gramów sera żółtego i odrobina keczupu Kotlin 0%. Tak to wygląda. Ja zajadam. Do tego popite szklanka coli, a Was zapraszam standardowo do kolacji. Do zobaczenia. Siemano, widzimy się przy kolacji. 100 gramów ryżu, 300 gramów skyra, 20 gramów masła orzechowego, 200 gramów jabłka i 50 gramów płatków śniadaniowych. Tak kończymy dzień. Do tego oczywiście suplementacja nocna i idziemy w kimę. Pierwsza lub tam 30 minut po północy pobudka. Zaczynamy dzień, robota i w planach trening nóg. Także ja Wam dziękuję za dziś, życzę Wam miłego popołudnia, dobrej nocy i widzimy się jutro. Do zobaczenia, siemano. Dobry, dzień dobry, witam się z Wami w ten środowy poranek. Ja już jestem po treningu, dzisiaj w planie nogi. Jestem mega zadowolony, bo to był pierwszy trening od dłuższego czasu bez jakiegokolwiek dyskomfortu, także jaram się, bo nogi nabiło konkretnie. Cardio również przykręcone, ale wiadomo, jak to po nogach trochę, trochę ciężko. W każdym razie co? Widzimy się przy śniadaniu. Klasyczek, jakby inaczej. 100 gramów ryżowego makaronu, 200 gramów włoszczyzny, 200 gramów kury, troszkę buraczków, herbata na popite. Zaraz sobie jeszcze przygotuję suple, bo muszę porozkładać do pillboxów na parę dni. I co? Tak to wygląda. Ja się biorę za jedzenie, a Was zapraszam do następnego posiłku. Do zobaczenia, siemano. Drugi posiłek, 100 gramów makaronu pełnoziarnistego, 200 gramów włoszczyzny, 200 gramów kury i 5 gramów oliwy z oliwek. Jak to wygląda? Życzcie mi smacznego, jeżeli jecie, ja wam życzę smacznego i zapraszam do trzeciego posiłku. Do zobaczenia. Czołem, widzimy się przy kolacji. Tak jak wczoraj, z tym, że dodatek mamy dżemu tego 6 kalorii w 100 gramach z łowicza, ale mamy tutaj tak, 100 gramów ryżu, 300 gramów skyra, jabłko 200 gramów, 20 gramów masła orzechowego i 50 gramów płatków śniadaniowych. Tak wygląda moja kolacja. Ja zajadam, łykam suple i za godzinę lecę w kimę. Jutro mamy czwartek, dzień wolny bez treningu, z rana tylko z młodym jedziemy na szczepienie. Także zobaczymy, jak będzie, czy znowu będzie noc nieprzespana. I tyle. Dzięki za dziś i zapraszam was do jutra. Siemano, dobrego wieczoru. Czołem. Witam się z wami w ten czwartkowy poranek. Ja już jestem po robocie. Zapierdzielony mułem totalnie. Kiepska noc za mną. Słabo spałem praktycznie w ogóle. W sumie jak się położyłem, to dzieciaki za oknem darły, ja piszony i <laughs> no nie mogłem zasnąć. Później głowa mnie bolała. No ale co? 30 minut po północy ruszyłem. Mamy chwilę po piątej. Dobrze, że dzisiaj wolno od treningu, bo chyba bym nie dał rady dzisiaj trenować. Jestem tak wypruty. To masakra. Ale swoje trzeba zrobić, kroki i 20 minut cardio. Tak zaczynam dzień. I kurde, mam nadzieję, że nie przechwaliłem za bardzo z tymi kolanami, bo jak dzisiaj w czasie roboty kucałem do czyszczenia dolnych skrytek, to te rzepki dawały się we znaki trochę. Teraz jak idę, też tam delikatnie czuję, ale mam nadzieję, że to minie. No. Nie będę więcej smucił z rana, bo nie o to chodzi. Trzeba pozytywnie podejść do tego. Wrócimy. Trzeba będzie kawkę wypić i na ósmą, jak wspominałem, z młodym na szczepienie. No, także ci, co się budzą, mówię wam dzień dobry. Życzę wam dobrego dzionka, dobrego treningu, szybkiej zmiany w robocie, a jutro już piąteczek. Do zobaczenia później, siemano. Siemanko, widzimy się już przy śniadaniu. Ja już kroki mam zaliczone. Oczywiście 100 gramów ryżowego makaronu, 200 gramów włoszczyzny, 200 gramów kury i troszkę buraczków. Do tego na popite inka.
Zajadam i pewnie widzimy się, moi drodzy, przy następnym posiłku. Samopoczucie dalej kicha, głowa dalej boli, ale co zrobić? Taki dzisiaj dzień. Dobra, nie biję piany. Do zobaczenia. Siema. Czas na drugi posiłek. Dla odmiany dzisiaj klasyczny wrap. Dwie tortille. W środku mamy 150 szynki z kurczaka, 80 gramów sera żółtego, miks sałat i na wierzch kotlin 0%. Tak to wygląda. Życzcie mi smacznego i widzimy się przy trzecim posiłku. Elo. Nadszedł czas na kolację. Nie przygrałem wam trzeciego posiłku, ale to była klasyka. 100 gramów makaronu, 200 gramów kury, 200 gramów warzyw i 5 gramów oliwy z oliwek. A na kolację mamy 100 gramów ryżu, 300 gramów skyra naturalnego, 50 gramów tej pszenicy ekspandowanej, 200 gramów jabłka, 100 gramów dżemu Łowicz, 20 gramów masła orzechowego i do tego jeszcze 20 gramów odżywki białkowej. Tak to wygląda. Ja zajadam i cieszę się, że już ten dzień się kończy, bo jest strasznie jakiś taki przygnębiający dla mnie. Nie dość, że głowa boli, to i samopoczucie do dupy. No ale dobrze, że już koniec. Także ja zajadam, biorę suple i lecę w kimę. Dzięki za dziś. Widzimy się jutro. Do zobaczyska. A jutro w planach push, także nie wiem, czy będę nagrywał trening, ale raczej w tym vlogu tylko będzie trening rąk. Także tyle na dziś. Do jutra. Siema. Siema, siema. Witam się z wami, moi drodzy, w sobotni poranek. Wczoraj nie nagrywałem, bo w sumie nic takiego się nie działo. Było zakończenie u młodej w przedszkolu. Nie miałem czasu, ale też jakoś chęci nie miałem. Jakiś taki dzień był dziwny, humor nie dopisywał. Wiecie, czasem tak bywa. Gorszy dzień po prostu. W każdym razie widzimy się w sobotę. Ja już zdjęcia porobiłem, pomierzyłem się. Raport do Tobiasza wysłałem, także czekam na odpowiedź. Myślę, że raczej zmian żadnych na tą chwilę nie będzie, aczkolwiek zobaczymy. Na pewno dam wam znać. Co? Ja lecę na siłkę. Dzisiaj nogi i tricepsy. No i cardio. Tak zaczniemy dzień. Do tego wrócę, pogotuję sobie posiłki. Pewnie po południu wleci jakiś spacer, bo pogoda zapowiada się to dosyć fajnie, więc trzeba korzystać. No, także jeszcze raz dzień dobry, życzę wam dobrego dzionka, jeżeli trenujecie, udanego treningu, jeżeli jecie, smakuwa i widzimy się później. Siemano. Siema, siema, widzimy się już po treningu w plenerze, <clears throat> przy śniadaniu, klasyczek oczywiście, bo nie może być inaczej. 100 gramów ryżowego makaronu, 200 gramów włoszczyzny, odrobina buraczków, 200 gramów kury i 5 gramów oliwy z oliwek. Tak to wygląda okolica.
Na pierwszy posiłek. Zajebista, tak można jeść. Smakuwa, widzimy się później. Czołem. Czas, moi drodzy, na drugi posiłek, już w domu. 100 gramów makaronu, 200 gramów włoszczyzny, 200 gramów kury i 5 gramów oliwy z oliwek. Tak wygląda drugi posiłek. Ja zajadam, a was zapraszam do następnego posiłeczku. Do zobaczenia. Siema, siema. Klasyka gatunku, oczywiście jakby inaczej. Na trzeci posiłek wpadają klasyczne grzanki. 5 bułek, 150 gramów szynki z kurczaka, 80 gramów sera żółtego i ketchup Kotlin. Smakuwa. Do zobaczenia przy kolacji. Dzień dobry. Mamy niedzielę, poranek, czas na kroki, czyli standardowa rutyna. No i tak jak wczoraj wam wspominałem, przyszła odpowiedź od Tobiasza i jak myślałem, nie wprowadzamy żadnych zmian. Ciśniemy dalej, przypomnę, w dzień treningowy 3400 kalorii, 240 gramów białka, 60 tłuszczy, reszta węgle. W dzień bez treningu 3200 kalorii, 240 gramów białka, 60 fatu i reszta węgle. Cardio bez zmian, 7 razy 20 minut, kroki maksymalnie 10 tysięcy i ciśniemy dalej z redukcją. W ciągu tygodnia wiadomo, duży spadek wagi, bo prawie 2 kilo zeszło. No ale to głównie wiadomo, woda, treść jelitowa, coś tam fatu. Co, ciśniemy dalej. Ja się biorę za swoje kroki. Was oczywiście standardowo zapraszam do dalszej części materiału. Prawdopodobnie widzimy się przy śniadaniu. I co, życzę wam miłego dzionka. Do zobaczyska. Siemanko, witam się z wami w ten niedzielny popołudniowy dzionek. Ja już właśnie się zasiadam do kolacji. 100 gramów ryżu, 300 gramów skyra w formie takiej pianki, 50 gramów płatków śniadaniowych, 200 gramów jabłka i 20 gramów masła orzechowego. Tak wygląda, moi drodzy, kolacja. Ja wam dziękuję za całego vloga, za dzisiejszy dzień. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Zachęcam też również do subskrypcji tego kanału. Co? Widzimy się, moi drodzy, w następnym vlogu. Trzymajcie się, do zobaczyska. Siema.